Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj wpuszczę nowe rybki do mojego akwarium. Dłuższy czas, muszę powiedzieć, zastanawiałem się nad tym, czym uzupełnić moją obsadę akwarium, jakimi rybkami, tak żeby to wszystko razem ze sobą pasowało, a jednocześnie było dla mnie urozmaicenie i coś nowego, na czym można by było oko zawiesić. No i tak kurczę, przypomniałem sobie o tych pielęgniczkach ramireza. No i pojechałem do zoologicznego, okazało się, że są. Do tego kupiłem siedem sztuk i zobaczymy, jak one się tutaj będą trzymały w tym moim akwarium. Jak widać, z zaciekawieniem witają je skalary. Yy, moje doświadczenie z tymi pielęgniczkami jest takie, że no nie za bardzo mi się trzymały w moich akwariach jak dotychczas. Dlatego jestem ciekaw, jak będzie tym razem. Kupiłem ich siedem sztuk po to, żeby ich troszeczkę więcej było. Może w większym gronie będzie im tam lepiej w takim dużym akwarium. No i zobaczymy, jak one tam będą wzrastały. Dzisiaj będzie taki króciutki filmik o tym, jak wpuszczam je. One jechały ze mną bardzo krótko. Woda jest taka sama, bo my mamy tutaj do tego zoologicznego, ja akurat bardzo blisko. Jest ten sam wodociąg i to jest sprawdzone, jest pewne. Dlatego długo ich tutaj wpuszczał nie będę, tylko po prostu chlub z worka i następna odsłona będzie za jakiś czas, jak zobaczymy, jak te rybki się tutaj w tym akwarium zadomowiły i czy żyją, jak żyją i czy wszystko w porządku. Ok, uciekajcie od razu gdzieś tam sobie, żeby skalarki was nie dopadły. No i cóż, widzimy się za parę dni, powiem wam, czy przetrwały. Cześć!